Ogląda, daje się manipulować i tam siedzi przed tym ekranem.
No, słuchajcie, to jest, to jest bardzo precyzyjny instrument. To jest bardzo precyzyjny instrument. Jak pamiętacie samotnego Adasia Miauczyńskiego, to ten facet pierwszą rzecz, którą uruchamiał w domu po wejściu e, za drzwi, to jest uruchomienie telewizora, żeby nie być samemu. To jest taki nawyk ze strachu, z bojaźni, z lęku przed samotnością, że ktoś nas musi, ktoś nam musi w tym życiu towarzyszyć.
Mogę cytat? Żeby nie jeść samemu, jem z telewizorem.
Nie, nie, nie słyszałem.
Żeby nie jeść samemu, jem z telewizorem.
No, no, na przykład. No, na przykład.
Tak, z Dnia Świra.
Dobrze, pytania, dalszy ciąg, bardzo proszę.
Ja również mam dwa pytania do pana. Bardzo się cieszę, po pierwsze, że tutaj jestem, mogę, mogę z panem tak zadać pytanie.
Dzięki.
Pierwsze moje pytanie, jakie była najtrudniejsza scena w Dniu Świra?
O.
Myślę, że to taka standardowe pytanie.
Wszystkie. Wszystkie. Dzień Świra, już mówiłem o tym, był po prostu najeżony takimi scenami. Najeżony. Od, no, za przeproszeniem, podcierania się papierem toaletowym, o, do wypróżniania pod krzakiem, o, mycia na, narządów, czyli całej ablucji. Marek jest obsesjonistą e, takiej codzienności, bym powiedział, bo to jest największy znój. Scenariusz filmu Dzień Świra obarczony jest mottem ze Sławomira Mrożka, które brzmi: najważniejsze jest najbliższe pięć minut, reszta to wyobraźnia. To jest niesłychanie, jak sobie to przetransponujemy na własne życie, to się zorientujemy, że ono polega na tym, żeby coś zrobić, wstać, przenieść kartkę z miejsca na miejsce, usiąść, zatemperować ołówek, nalać wody do kubka. Reszta jest wyobraźnią, jest zestawem naszych myśli o czymś, co być może się zrealizuje, ale się nie realizuje. Realizuje się tylko to, co robimy w tej chwili. Więc stąd znój tego życia, tej codzienności.
A jeszcze mam drugie pytanie. Myślę, że dla pana jako smakosza wina będzie bardziej, bardziej panu odpowie na to pytanie może.
Śmiało.
Albo coś opowie, tak bardziej obrazując. E, jakie było najlepsze wino, jakiego pan próbował kiedykolwiek w życiu swoim?
I czy białe, czy czerwone?
Nie, nie mam, nie mam ulubionego wina, ani nie mam też pamięci takiego wina, ponieważ E, każdy nastrój, każda okoliczność, każde towarzystwo i my sami każdego dnia jesteśmy inni.
O, dokładnie, właśnie. I gdzie?
W związku z tym e, te nasze zmysły się zmieniają. Ostatnio byłem ze swoim przyjacielem i z Markiem Bieńczykiem, takim moim guru winnym w Chile, i pewnego wieczoru dostaliśmy do kolacji wino do degustacji i ono nas zachwyciło. Miało takie powiewy słone, to były wina białe, dwa, które dostaliśmy do degustacji. Takie słone, które wynikały z pobliża oceanu, bo znajdowaliśmy się dziesięć kilometrów od Pacyfiku, oraz z mineralności ziemi. Z jedzeniem, które podano nam do tej kolacji, one współgrały fantastycznie. Tej samej nocy nasze łóżka zaczęły wędrować po domu, w którym mieszkaliśmy, bo się odbyło trzęsienie ziemi, bardzo poważne i srogie. Następnego dnia już byliśmy świadomi tego, że nie możemy odlecieć z lotniska w Santiago de Chile, bo ono zostało zniszczone przez trzęsienie ziemi. Więc się zastanawialiśmy, jak wracać, jaką drogą, jak dotrzeć do Europy, ale mieliśmy przewidzianą degustację pełniejszą o jedenastej w południe i między innymi dostaliśmy te same wina, które próbowaliśmy do kolacji. Żadne z nich nie smakowało tak samo. Żadne. Bo my byliśmy inni, pod innymi wrażeniami, to był inny dzień, mieliśmy co innego w głowie, zmieniły się nasze kubki smakowe także.
Inne towarzystwo, inne jedzenie.
To jest niebywałe, ale żywe jest wino, to jest żywy produkt, tak samo jak my się zmieniamy po prostu.